Zaczyna się Dzień Chwały. Wspinamy się na najwyższy szczyt Polski. Dwa i pół tysiąca metrów. Wreszcie cały dzień na świeżym powietrzu, ani minuty w ciasnym, grzechoczącym wnętrzu naszego piekarnika.
Jedziemy dalej. Jeszcze cztery i pół godziny.
Na początku spacerek. Czarny staw, milutko. Czujemy się jak klasyczni turyści.
Nie. Pierwszy etap pokonany. Obeszliśmy czarny staw.
Po dwóch godzinach zaczynają się schody. Nogi już mięciutkie, brakuje oddechu. A tu jeszcze, jeszcze, końca nie widać. Plecak coraz cięższy, ręce drżą, oznaki słabości są coraz bardziej natarczywe. Kiedy pojawiają się łańcuchy, zaczyna się wspinaczka.
Lekko nie jest.
Mateusz pomyka jak kozica. Ze mną jest zdecydowanie gorzej.
Naprawdę jest tu ostro, kurde. Nie spodziewałem się tych takich urwisk.
Ostatnie pół roku spędziłem za londyńskim biurkiem, pracując po kilkanaście godzin dziennie. No, nie, żebym się tłumaczył, ale... Zmęczenie ustępuje strachowi. Co tam uroki gór? Tu nie ma się czego trzymać. I udało się. Szczyt zdobyty. Spełniam swoje marzenie z dzieciństwa.
Witam pana. Gratuluję. Gratuluję. Dotarłem w najwyższe miejsce w Polsce. Już miałem kilka zwątpień po drodze, mówiąc szczerze. Siłą woli, siłą woli. Ale warto, choć raz w życiu.
Wciąż nie mogę uwierzyć, że tu jestem. Nie słyszę silnika i nie czuję spalin. Wyprawa PoDrodze w piątym dniu osiągnęła swój pierwszy szczyt.